Świeżaki z Biedronki czy Lidlaki z Lidla? Oto jest pytanie, które dzisiaj sobie zadaje mnóstwo osób i dzieci. My dzisiaj odwiedziłyśmy i Biedronkę, żeby zobaczyć, jakie mamy świeżaki. Zresztą na końcu filmu pokażemy ich zdjęcia i jakie mamy Lidlaki. Szczerze Wam powiem, już jakby nie nastawiając Was na swój tok myślenia, natomiast chciałabym Wam pokazać, jak wygląda na początku Biedronka. Żeby dostać jednego ze świeżaków, a jest ich cztery, e, trzeba zebrać sześćdziesiąt, przepraszam, naklejek. Jedną naklejkę dostaniemy za zakupy w wysokości czterdzieści złotych bądź z kartą e, dwie naklejki. Więc ile tych naklejek e, trzeba zdobyć? Możemy oczywiście kupić sobie takiego świeżaka za jedyną kwotę czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć bądź takiego malutkiego i to jest, słuchajcie, naprawdę taka pchełka dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Bądź Lidl daje nam Lidlaki, świetne, genialne, szczerze Wam powiem, olbrzymie, za kwotę dziewięć dziewięćdziesiąt za sztukę. E, pytanie, świeżaki czy Lidlaki? Odpowiedź chyba sama się nasuwa. Słuchajcie, ja jeszcze Wam powiem takie swoje e, spostrzeżenie. Biedronka chwali się, że w tym razem e, świeżaków mają pełne magazyny, że na pewno nie zabraknie. A szczerze Wam powiem, że my jeszcze na naszą gruszkę czekamy. Zgłosiłyśmy w Biedronce to na początku grudnia. Do tej pory dzwoniłam kilka razy na obsługę klienta, aż chyba machnęłam ręką, natomiast w związku z tym przestałam jakby odwiedzać Biedronkę, bo nie lubię oszustów. Mamy cały zaklejony broszurkę i czekamy od grudnia dwa tysiące szesnastego na naszą gruchę, której do tej pory nie dostałyśmy. Natomiast w tym roku Biedronka się chwali, że mają magazyny zapełnione po brzegi, natomiast jeżeli miałabym zrobić sześćdziesiąt razy po czterdzieści złotych zakupy, żeby dostać jednego świeżaka, którego może i tak w finale e, zabraknąć, czy pójść do Lidla i kupić sobie super Lidlaka za dziewięć dziewięćdziesiąt, no to wybieram jakby oczywiście e, Lidlaka. E, myślę, że, że to też Lidl zrobił z premedytacją, już nie po to, żeby ściągnąć, tylko bardziej po to, żeby chyba Biedronce przytrzeć nosa. E, I obawiam się, że pod koniec promocji Biedronka albo będzie wydłużała tą promocję, albo oddawała już te naklejki, nie wiem, na kartę plus dziesięć za czterdzieści złotych, E, bądź będzie wyprzedawała te swoje świeżaki, które ma pełne magazyny za grosze, bo zostanie im, przypuszczam, masę. Natomiast słuchajcie, dzisiaj odwiedziłyśmy i Biedronkę, i Lidla, żeby zobaczyć, jak wygląda ta promocja. My swoje zdanie mamy już wyrobione na, na pewno. E, no nasze zdanie też jest jeszcze negatywnie wyrobione przez Biedronkę, że my, e, mając wrzesień, czekamy jeszcze na naszą gruszkę. Natomiast dostałyśmy, słuchajcie, e, naklejki i to zdecydowanie łatwiej niż w ostatniej edycji i nakleimy z wami te naklejki. To co? Do dzieła. Zabieramy się za nasze naklejki.
A ja już niedługo będę miała najmniejszego świeżaka.
No właśnie zobaczymy, czy w ogóle będziemy zbierać na tego świeżaka, bo obawiam się, że szybciej wszystkie zdobędziemy w Lidlu. Tym bardziej, że już tutaj ciocie się zaoferowały. Jak mówią, e, niecałe dziesięć złotych, to ja kupię dla Neli. E, tym bardziej, że słuchajcie, e, chcę też wam powiedzieć, że pojechałyśmy do Biedronki, e, żeby zobaczyć, jak to wszystko wygląda. E, kupując jeden chleb przed nami, pani robiła zakupy za przeszło dwieście trzydzieści czy dwieście czterdzieści złotych. Nie miała karty, my podałyśmy jej swoją, więc pani powiedziała, że ona naklejek nie zbiera, dała nam te wszystkie naklejki. dziewiętnaście, no właśnie, było dwadzieścia naklejek, zgubiłyśmy jedną, ale to właśnie przez tą tasiemkę. Dostałyśmy dwadzieścia naklejek za zakupy tej pani, dwieście, nie wiem, tam czterdzieści złotych było, więc słuchajcie, dużo trzeba wydać, dużo, dużo, dużo. Tym bardziej, że w Biedronce są teraz te cztery świeżaki. Słuchajcie, zaraz zobaczymy. Cztery duże i sześć małych. W Lidlu jest, słuchajcie, sześć dużych. Czyli w Lidlu za niecałe sześćdziesiąt złotych mamy wszystkie, wszystkie, wszystkie Lidlaki. W Biedronce trzeba wydać parokrotność setek pieniędzy, żeby zdobyć wszystkie świeżaki czy też juniory.
O, znalazłam jedną naklejkę jeszcze.
O, no to koniecznie trzeba dokleić. No właśnie, mówię, że one się niestety odklejają. I to jest tak, słuchajcie.
Tak, ta dwudziestka.
Dzisiaj Was zostawiam z tym wyborem, czy Lidlaki, czy świeżaki. Wybór należy do Was. Gang Świeżaków dwa, Lidlaki numer jeden. Zapraszamy Was do komentowania, co Wy wybieracie i mówcie nam koniecznie, jakie już maskotki zebraliście.
Tak.
Całujemy Was gorąco, kochani. Buziaki!
Łapki w górę!
Cześć!
Pa!